Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Dziś to my gościmy w kopalni siarki Machów. Jesteśmy gośćmi pana dyrektora Witolda Bochyńskiego, dyrektora do spraw ekonomiczno-finansowych i głównego księgowego kopalni siarki w Machowie.
Tak, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Nie jesteśmy tu przez przypadek, ponieważ przed nami Barbórka, wielkie górnicze święto. Wszyscy na pewno pamiętamy o tym, że Tarnobrzeg to jest miasto, które powstało dzięki kopalni siarki. Więc te tradycje górnicze były tu kiedyś bardzo pielęgnowane. Dziś tego górnictwa jest jakby troszkę mniej, ale tradycje wciąż jednak pozostają w Tarnobrzegu górnicze. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj powspominali, jak to było kiedyś, jak to było dwadzieścia trzydzieści lat temu, a jak dzisiaj górnicy obchodzą swoje święto.
Tarnobrzeg powstał dzięki siarce i wszystko to, co wokół siebie obserwujemy, łącznie z populacją, która, która liczy prawie pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, to jest wynik działalności górnictwa siarki. Tradycje górnicze zostały zaimportowane ze Śląska, nawet specjalnie w okresie początkowym funkcjonowania były ściągane grupy, które miały nauczyć naszych górników, górników siarkowych tych zwyczajów i tych obchodów i tej y, procedury, dosyć tak precyzyjnie określonej, y, jaka, jaka istnieje od y, setek lat na Śląsku. I myślę, że dobrze, dobrze się dzieje, że te zwyczaje górnicze cały czas są kultywowane, cały czas są pielęgnowane, cały czas one w tym okresie listopada i grudnia odżywają.
Pielęgnowane.
I myślę, że nie ma chyba innego wyjścia, tylko one powinny być kultywowane w dalszym ciągu, nawet jak już nic nie pozostanie z górnictwa siarki. Rozmawialiśmy kilkakrotnie z władzami samorządowymi, że na jakimś etapie, w momencie kiedy Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Górnictwa, które jest organizatorem karczmy piwnej, przedsiębiorstwa górnicze, które są organizatorami poczęstunków górniczych, inne organizacje, organizacje związkowe, które są, które są organizatorami z kolei pewnych rytmów obchodów święta górniczego z kultywowaniem tradycji związanej ze świętą Barbarą, ze składaniem wiązanek, wieńców, że część, a może i całość tego tego procesu powinno przejąć, powinien przejąć samorząd. I, i pewnie tak to w przyszłości się stanie, no niestety z pewną częścią też i obowiązków finansowych.
Górnicy zaczynają świętować nie czwartego grudnia, prawda, tylko właściwie wszystkie te obchody pierwsze zaczynają się już pod koniec listopada. Kiedyś to był pochód gwarków, potem była karczma piwna, były imprezy na tarnobrzeskim rynku górnicze, skoki przez skórę, pasowanie na górników. Czy coś z tych tradycji jeszcze zostało?
Oczywiście cały czas te, te uroczystości trwają i w tym roku również, i w poprzednich latach. Rozpoczęcie tych uroczystości to z reguły ostatni piątek listopada. No, z różnymi modyfikacjami, ale myślę, że, że właściwym by było takie prowadzenie tych uroczystości, jakie były w ubiegłym roku, z częścią planowaną również na ten rok, czyli z przekazaniem kluczy, z y, uroczystościami na y, rynku tarnobrzeskim, z przejściem i pochodem do y, budynków Osiru na karczmę, karczmę piwną, w której uczestniczą mężczyźni. Część tej karczmy, którą kultywują i prowadzą koleżanki pracujące w segmencie górnictwa, bądź, bądź koleżanki, które pracowały, które są pasjonatkami tych zwyczajów. I
Czyli osobno bawią się panowie, osobno bawią się panie, tak?
do czasu.
No, no właśnie, to są jakby dwie osobne karczmy, z tym, że ta karczma pań chyba się nie nazywa karczma, prawda?
Później to następuje integracja. Tak, tak. To jest babski somber, tak.
Babski comber, no właśnie.
I ten, no te, te zwyczaje również koleżanki ze Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górnictwa bardzo precyzyjnie i, i tradycyjnie obchodzą i kultywują z pieśniami, ze wszystkimi zwyczajami, które, które yy, czasami wzbogacane, modyfikowane z uwzględnieniem zaproszonych gości, którzy i na y, y, karczmie, i na y, combrze są y, obecni. No to te zwyczaje bardzo, bardzo ciekawe, bardzo charakterystyczne i myślę, że już się tak wtopiły w to nasze środowisko, że, że przyzwyczailiśmy się do tych, do tych zwyczajów. Jest grupa osób bardzo zainteresowana tym, żeby i wszystkie elementy karczmy były prowadzone w sposób prawidłowy i z odpowiednim poziomem humoru, i z odpowiednim uśmiechem, i z odpowiednim, z odpowiednim poziomem złośliwości, a nawet zwyczajowo z odpowiednim poziomem słów powszechnie uznanych za nieparlamentarne.
Właśnie, jak wygląda taka karczma? Proszę opowiedzieć nam, dla tych szczególnie, którzy nigdy w życiu na karczmie nie byli i być może nie pójdą nigdy w życiu. Czy to jest tylko po prostu zabawa, która polega na tym, żeby wypić dużo piwa i pośpiewać sobie jakieś piosenki, czy, czy ma to może jakiś, nie wiem, głębszy sens?
Zdecydowanie głębszy. Ja obserwuję karczmy od początku, odkąd nadzoruję czy pracuję w segmencie górniczym. Od osiemdziesiątego piątego roku pracując w Narodowym Banku Polskim i finansując przemysł siarkowy, zastępując koleżanki, które wtedy obsługiwały w Narodowym Banku Polskim K I Z P S Siarkopol, później w Banku Depozytowo-Kredytowym Lubelskim, w pierwszym komercyjnym banku i w Powszechnym Banku Kredytowym, finansując poszczególne, poszczególne przedsiębiorstwa górnicze. Uczestniczyłem
Wielu karczów.
bardzo często w wielu, wielu tych karczmach, a może nawet łatwiej było mi obserwować zmiany, jakie tam zachodzą, jako osoba, która była obok, a nie bezpośrednio wewnątrz przedsiębiorstw. I myślę, z coraz większym szacunkiem podchodzę do tych zwyczajów. Te zwyczaje, które mają swój rytuał, które, który nie polega akurat może na tym piciu piwa, ale przede wszystkim na tym wprowadzaniu górników, nawet na tym pasowaniu górnika osób, dziś zwyczajowo już pasowaniu, bo, bo nowi młodzi ludzie nie wchodzą do, do przedsiębiorstw górniczych, w związku z tym to pasowanie czasami odbywa się i dwa, i trzy razy, ale, ale chodzi o kultywowanie tradycji, skoku przez skórę,
Nie są już potrzebni. No właśnie, co oznacza taki skok przez skórę?
no i pasowanie, i wejście, i przysięga, która jest składana z beczki, i później przyjęcie do stanu górniczego poprzez skok przez skórę, to wydaje się być tym zwyczajem, który jest i widowiskowy, i oczywiście warto by było to i sfilmować, i może pokazać szerzej. Myślę, że takie informacje filmowe już się pojawiały wcześniej, ale myślę, że warto by było to zarejestrować i pokazać, dlatego, bo jest to dosyć, do, do, dosyć ciekawy rytuał, również zaimportowany z tych obszarów tradycyjnie górniczych w Polsce, czyli ze Śląska. Rola lisa majora, wprowadzenie młodych lisów, yy, yy, tak jest, i ich przysięga, i później skok przez skórę, yy, a i pozostałe uroczystości, które tam zachodzą.
Młode lisy to młodzi górnicy, rozumiem, tak?
No nie wszystkie fragmenty karczm może nadają się do publicznej telewizji, bo, bo, bo różne, różne sformułowania.
No w końcu jest to też spotkanie towarzyskie.
Jest to spotkanie takie męskie, twarde. Bardzo często goście zaproszeni spotykają się z takimi formami przyjęcia, są głęboko zaskoczeni, bo i przygotowane specjalnie piosenki, przygotowane scenki, konkursy, no jeżeli ktoś nie ma rezerwy do samego siebie, to może bardzo boleśnie odczuć niektóre e, fragmenty.
O, aż tak.
E, I, I już może tutaj nie będę dawał przykładów takich konkretnych, ale poziom odporności musi być duży tych zaproszonych gości.
Pewnie dlatego pije się piwo, żeby ten <laughs> poziom odporności zwiększyć, tak?
Tak, czasami tak, bo tam piwo zawiera tą witaminę B i uspokaja, tak. Natomiast nie chciałbym teraz przykładów takich gorących podawać, bo bohaterowie tych przygód na, w trakcie karczmy może by do końca sobie nie życzyli, a nawet jakbym próbował ogólnie opowiedzieć, to pewnie dałoby się łatwo Zidentyfikować konkretnych bohaterów, ale wszystko to, co w ciągu roku się zdarza, to nasi sympatyczni koledzy, którzy są autorami tych karczm i uczestnictwo Maksymiliana Burdy, który prezesa Jednostki Ratownictwa Górniczego, który bardzo poważnie podchodzi do karczm i, i, i bardzo poważnie podchodzi do formy, a jednocześnie ma odpowiedni poziom poczucia humoru, żeby ta karczma była karczmą, a nie oficjalnym zebraniem delegatów górniczych.
Czyli po prostu dobrą zabawą.
Pan Andrzej Woś, który przygotowuje teksty, pan Andrzej Jajuga, który, którzy prowadzą ławy górnicze prawą i lewą z reguły, którzy prowadzą w sensie takim operacyjnym może karczmę, którzy przygotowują teksty, które, które też, tak jak wspominam, wymagają dużej odporności.
Rozumiem, że te teksty są pewną puentą wydarzeń, które następują w ciągu całego roku, tak?
I bardzo często dotyczą bohaterów, czy to osób publicznych, funkcjonujących w samorządzie, funkcjonujących w podmiotach gospodarczych, w segmencie górniczym. Dosyć sprawnie wychwytują słabostki i, i, pewne, i pewne czasami potknięcia, czasami błędy, a czasami akcentują coś, co się udało, aczkolwiek w sposób dowcipny i bardzo krytyczny. Widownia, która liczy kilkaset osób, górników, też brutalnie reaguje, jeżeli ktoś nie potrafi odpowiednio przyjąć. Czasami nawet zamknięcie w klatce, czy, czy inne, inne zwyczajowe kary, które są w trakcie karczmy stosowane.
Stosowane. Jak w tym roku będzie przebiegać Górnicze Święto w Tarnobrzegu? Kiedy się zacznie? Co będzie dostępne dla wszystkich mieszkańców miasta, a co już tylko dla wybranych?
No, nie mówmy tak do, dla wybranych.
No, dla górników.
No tu jest dla górników, niekoniecznie dla górników, dlatego, bo wiele osób spoza środowisk górniczych uczestniczy w karczmach. Dla wielu osób jest to nowe doświadczenie, a ja się bardzo cieszę i namawiam wszystkich, dlatego, bo poznają tą część zwyczajów górniczych, która immanentnie związana z Tarnobrzegiem jest i będzie i, i tego się nie da wyeliminować. Oczywiście karczma, karczma, jeżeli mówimy o święcie górniczym, karczma zaczyna się trzydziestego listopada.
Kiedy zaczynamy świętować?
Jeżeli dobrze pamiętam, to jest godzina siedemnasta. I o godzinie siedemnastej przejęcie kluczy do miasta od pana prezydenta do, przez górników i przejście z rynku tarnobrzeskiego, pochód gwarków, tak, Z odpowiednim uszanowaniem figury świętej Barbary przy szpitalu, tak?
Od miasta. Mhm. Czyli tak zwany pochód gwarków, tak?
I, i pochód do Ośrodka Sportu i Rekreacji, do hali głównej, gdzie będą pozostałe uroczystości. I mieszkańcy, myślę, że warto, żeby uczestniczyli i obserwowali tą część zwyczajów górniczych, czasami stosowane, czasami zwyczajowo, skok przez skórę, przyjmowanie nowych górników, młodych górników, odbywało się na, na rynku tarnobrzeskim i kiedyś było na rynku tarnobrzeskim, ostatnio już bezpośrednio na, w Ośrodku Sportu i Rekreacji w hali sportowej.
Kiedyś było na rynku właśnie. I to każdy może sobie przyjść zobaczyć?
Na, na rynku to jest jasna sprawa, to jest przestrzeń publiczna, pochód gwarków również jasna sprawa. Natomiast organizatorem karczmy jest Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Górnictwa i odsyłam i tam z nimi już bezpośrednio można i każdy może z odpowiednim rozliczeniem z, ze Stowarzyszeniem Inżynierów i Techników Górnictwa uczestniczyć w karczmie.
To jest trzydziestego, tak?
Zaproszenia. To jest trzydziesty.
trzydziestego w piątek. Czy później jeszcze w okolicy czwartego grudnia, czyli tej barbórki takiej kalendarzowej, coś się jeszcze będzie działo?
czwartego grudnia to jest kulminacja uroczystości górniczych. Ona realizowana jest i poprzez mszę. To jest dzień wolny dla górników. W związku z tym przedsiębiorstwa górnicze realizują uroczystości już tradycyjnie związane z konkretnym przedsiębiorstwem w dniu trzeciego grudnia. W przypadku kopalni siarki Machów jest to uroczysta akademia przed, przed budynkiem z przemarszem wraz z orkiestrą pod figurę świętej Barbary, która jest usadowiona w Machowie, obok naszej siedziby. Później wręczenie odznaczeń i medali i resortowych, i wewnętrznych dla pracowników oraz poczęstunek dla nagrodzonych osób, poczęstunek górniczy. W tym dniu uczestniczą delegacje wszystkich kopalń, pracownicy również wszystkich przedsiębiorstw przemysłu siarkowego. Mszy uroczystej to jest o godzinie jedenastej w kościele na Świętej Barbary. W zasadzie w tym okresie zamykają się te główne uroczystości, aczkolwiek w Polsce te uroczystości odbywają się już w listopadzie, już od dwóch tygodni w różnych przestrzeniach, czy w zakresie górnictwa węgla, miedzi, do, do połowy grudnia powiedzmy. W Tarnobrzegu raczej to się koncentrowały między ostatnim piątkiem listopada a czwartym grudnia jako świętem górników. My powinniśmy mieć świadomość, to o czym wspomniałem na początku, że te tradycje górnicze wynikają z funkcjonowania wieloletniego przemysłu siarkowego, który się przyczynił do rozwoju całego regionu, nie tylko Tarnobrzega, ale i całego regionu, i Nowej Dęby, i Baranowa, i Grębowa, i wielu, wielu gmin. Że te tradycje i, i pamięć górnicza powinna być zachowana w sensie materialnym i w sensie, i w sensie zwyczajów górniczych. W sensie materialnym bardzo niewiele nam zostało z tego górnictwa. Mamy oczywiście dokumenty, mamy takie eksponaty, które będziemy starali się lokować w Muzeum Siarki, zgodnie z informacjami, jakie mamy od prezydenta, od Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górnictwa. Planowane jest takie Muzeum Siarki. Ja bym chciał, żeby ono było, to jest mu, mo, moje takie wyobrażenie, żeby, żeby muzeum było ulokowane w przestrzeni pogórniczej nad Jeziorem Tarnobrzeskim, bo wydaje się, że to jezioro, które kiedyś było wyrobiskiem górniczym, jest jakby materialnym przekształceniem tego, co było, w kierunku tego, co, co jest i będzie. Plany są takie, żeby w budynku Spichlerza, tam gdzie było kiedyś Muzeum Miasta Tarnobrzega, żeby było ulokowane Muzeum Przemysłu Siarkowego. Być może, że i tu, i tu pewne, pewne materialne elementy się będą lokować. Ostatnio przygotowujemy tablice znamionowe takich wielkich koparek, które mieszkańcy Tarnobrzega może pamiętają, a młodsi pamiętają ze zdjęć i filmów, które pracowały w wyrobisku. Taka tablica liczy kilka metrów, kilka metrów długości i wysokości.
To olbrzymie eksponaty.
To jest potężny eksponat. Chcielibyśmy je ulokować tutaj razem z prezesem Robertem Niedbałowskim, rozmawialiśmy na ten temat. Chcielibyśmy je ulokować na ścianach budynku koło kanału wlotowego, w którym są sterownie śluz, w którym są laboratoria i osprzęt do badania jakości wody. I ten budynek musi zostać i on będzie jakby też jakimś punktem, w którym można eksponować coś, co było związane z górnictwem. To te tablice będziemy chcieli na czołowych ścianach ulokować. Mamy również części maszyn, takie stożki, które stanowią element mechanizmu wielkiej koparki, dwumetrowy, dwumetrowy stożek, który stanowi element przygubu koparki. Można sobie wtedy wyobrazić może skalę tej koparki. Ja bardzo żałuję, że nie zachowały się podwozia, czy nie, nie zachowały się większe elementy koparek. Myśmy o to wnioskowali kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, kiedy te, te, te sprzęty jeszcze tutaj pracowały. No były jakieś określone bariery przed pozostawieniem tego, tego sprzętu, czego szkoda bardzo. I to też będziemy chcieli wyeksponować na terenie tego budynku przy kanale wlotowym. Mówię o tych częściach maszyn nad jeziorem.
Nad jeziorem. Mhm.
Oczywiście z jakąś, z jakimś opisem i zdjęciem maszyny, która, która tam...
No tak, bo nie każdy by skojarzył właściwie, co to jest i do czego kiedyś służyło.
Co to jest? Tak, bo to są małe, małe fragmenty. No pozostaje wiele jeszcze elementów siarkowych, tak jak tutaj za nami widać formy krystaliczne, siarki, celestyn. To, to są minerały, które występowały przy odkrywce siarki i wymagają odpowiedniego eksponowania, zaznaczenia, podkreślania, że, że jest to coś, co z tą siarką jest i przemysłem siarkowym związane, szczególnie z odkrywkową kopalnią Machów.
To wszystko znajdzie się w tym Muzeum Przemysłu Siarkowego, tak?
Chcielibyśmy, żeby były odpowiednie eksponaty. S I T G już jest, ma w swoim posiadaniu część tych eksponatów, część będziemy chcieli jeszcze opisać, zrobić odpowiedni, yy, yy, odpowiednią oprawę i starać się z szacunkiem do tego podchodzić, bo, bo tych minerałów nie ma, yy, nie ograniczać.
Kiedy to muzeum mogłoby ruszyć?
Trudno mi powiedzieć, dlatego, bo według mojej oceny, ja dlatego cały czas mm, myślałem o lokowaniu muzeum nad jeziorem, dlatego, bo tu infrastruktura będzie się naturalnie rozwijać. Natomiast według mojej oceny, obserwując tak materialną substancję budynku spichlerza, on wymaga bardzo poważnego remontu i odpowiedniego zabezpieczenia.
No tak, i to odwlecze w czasie.
To wymaga środków i czasu na realizację. Na pewno trzeba inwentaryzować wiedzę i materiały historyczne dotyczące przemysłu siarkowego. Tu rozmawiamy z historykami i, i nawet w tej chwili przygotowujemy część dokumentacji jako takich materiałów, które powinny być ulokowane i zabezpieczone właśnie w muzeum. One są zbędne z punktu widzenia przedsiębiorstwa, ale, ale są historycznie wartościowe. Analizujemy również takie przedmioty materialne w różnych działach i przeznaczając do zbycia bądź likwidacji, staramy się wychwytywać te, które są charakterystyczne i odpowiednio wiekowe, żeby lokować je, w, żeby lokować je czy, czy, czy kierować w kierunku muzeum.
To w takim razie wszyscy czekamy na muzeum i czekamy na to, co trzeba ocalić od zapomnienia, żeby zostało ocalone, nie tylko właśnie samą tradycję, ale wszystkie te materialne dobra związane z górnictwem tarnobrzeskim. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję pięknie, dziękuję Państwu.